Pewnie jakaś taka gazetka dla kobitki, żeby tego informacje o tych celebrytach były, że sobie mogłaby pooglądać, poczytać.
To tutaj wszystko. Jakieś show, jakieś.
O, tu jest Tina. O. To ta Tina będzie dobra, tak?
Kina o celebrytach raczej nie będzie.
Nie?
Bardziej życie na gorąco, piętro niżej. Świat i ludzie, twoje imperium.
Chwilę dla ciebie.
Jeszcze piętro niżej.
A!
Życie na gorąco.
O jest, życie na gorąco, faktycznie.
No to już nie powiem. To musi pan czekać. Ode mnie potwierdzenie poproszę po przyjęciu. Ja mam dwie przesyłki akurat. Mogę pomóc?
A już mam tą gazetę, robię zdjęcia, żeby nie kupować tego.
Okej.
Niech se z telefonu popatrzy.
Proszę bardzo.
A pani jeszcze tego, jakieś gołe kobitki, jakieś coś dla mnie może by się znalazło?
Proszę pana, no jest prasa erotyczna, jeżeli pan sobie życzy, to mogę przynieść zapraszam.
A może pani przynieść, to też se zdjęcia porobię, a co to?
Ale to one są zafoliowane, to pan nie porobi zdjęć.
Ło! Się nie dziwię, bo kiedyś słyszałem o takim, o. Co przy tych gazetach w markecie między regałami tam sobie robił dobrze. Zboczeństwo takie. Pani, a kobitka pani to jakie najlepsze gazety dla niej, żeby tutaj mogła sobie poczytać?
A ja nie wiem. Może ten. Wysokie obcasy.
O, dobra. Powiedziała mi, żebym je kupił, co jestem głupi, żeby dać pieniądze, do tego zdjęcia porobię z każdej strony.